Kosmetyki, które uwielbiam i są obecnie w promocji w Rossmannie. Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na top 5 kosmetyków z aktualnej promocji w Rossmannie. Są to kosmetyki, które uwielbiam, które mam sprawdzone, które mogę polecić, które zdały test na dłuższą metę u mnie. No i ten właśnie odcinek jest serią, która przybiera różną postać. Czasami top 5, czasami top 6, czasami top 10. No tym razem wybrałam taką piąteczkę i myślę, że właśnie to ona tutaj zasługuje na duże wyróżnienie. Być może zrobię jeszcze podczas tej promocji to czy to, bo też mam kilka propozycji właśnie do tej serii. Zobaczymy. Jeżeli nie widzieliście jeszcze przeglądu promocji w Rossmannie, to oczywiście Was na niego zapraszam. Tutaj macie miniaturkę, no a link szukajcie w przypiętym komentarzu. Generalnie tam będą też testy tych kosmetyków, bo testy tych kosmetyków, które Wam dzisiaj mam do polecenia, też na kanale są. A ja już nie przedłużam. Pamiętajcie oczywiście o łapeczce w górę, subskrypcji, serduszku w komentarzu i oglądamy. Pierwsze dwa kosmetyki są to pudry. Pudry prasowane. Numer 1, no na pewno Was nie zdziwi, bo jest to Miss Sporty Perfect to Last 10 godzin. Mamy tutaj odcień 50 transparentny. Są też odcienie, które dają nam kolor. Tutaj generalnie ten puder odcienia nie zostawia, może minimalny, nie jest to taki czysty, przezroczysty właśnie puder, jakby nazwa wskazywała, delikatne, takie ciepłe matony w sobie, więc to gdzieś tam może być zauważalne. I to jest puder, który ja zużywam w ilościach ogromnych. Też właśnie w aplikacji na koniec roku, w aplikacji Rossmanna było podsumowanie, co kupowaliśmy najczęściej. No i na moim koncie pojawił się właśnie ten puder, że to ten puder był najczęściej przeze mnie kupowany. No tutaj bardzo mi odpowiada właśnie to, jak on utrwala, to jak on wygląda, to jak wygładza. Mamy tutaj 9 gramów, kolor mi odpowiada. Tych odcieni z kolorem nie używałam, więc nie wiem, jakby na przykład się sprawdził u mnie ten odcień light. Być może kiedyś się pokuszę, żeby sprawdzić. Dajcie znać, czy byście chcieli. Ja najczęściej właśnie używam tego produktu puszkiem teraz, no bo tak też najbardziej lubię nakładać pudry. Chociaż sypkie pudry nakładam gąbeczką, no bo tak mi jest po prostu najlepiej. Przypomniało mi się o tym sposobie, no i tak też właśnie robię. To jest puder taki mocno utrwalający, daje nam taki efekt matowy na skórze, więc gdzieś tam suche cery, które no nie lubią takiego matu, które nie lubią mocnego utrwalenia, no to niekoniecznie będą gdzieś tam może zadowolone. To zależy w jakim stanie macie skórę, natomiast jeżeli właśnie szukacie mocnego utrwalenia, wygładzenia, no to uważam, że to jest świetny produkt. Jak lubicie Rimmel Stay Matte, to to jest bardzo, bardzo podobny produkt. Tam też mamy kolor transparentny, który też ma delikatne właśnie takie żółte chyba tony, jak dobrze pamiętam. Jedno opakowanie zużyłam, drugie mam tutaj w zanadrzu, więc też na pewno zaraz będę je ponownie używać. Więc to jest właśnie taka różnica, więc to są bardzo podobne pudry. Plus jest taki, że Miss Sporty jest te 2 zł tańszy, czy jakoś w tych okolicach, no w zależności od promocji, wiadomo. No więc jeżeli lubicie tamten puder i chcecie coś na przykład tańszego spróbować, niewiele tańszego, ale jednak, no to możecie się pokusić o to Miss Sporty. Więc tak to w tym momencie wygląda. No ja po prostu uwielbiam ten puder, towarzyszy mi już kolejny rok. Dla mnie to było zaskoczenie, że znalazłam takiego mocnego ulubieńca właśnie w tej szafie, bo gdzieś tam aż tak mocno o tej marce się nie słyszy, chociaż w ubiegłym roku widziałam na profilu kilku dużych takich influencerek reklamy tej marki, więc może gdzieś tam też częściej będziemy słyszeć o tej marce i zobaczymy, może jakiś rozwój tej marki też większy nastąpi. W każdym razie uwielbiam ten produkt. I drugi kosmetyk też nałożę tym samym puszkiem, już nie będę zmieniać, ale to jest Super Stay 24 godziny i to jest właśnie podkład w pudrze. On czasami w niektórych sklepach jest w kategorii pudry, w niektórych, tak jak w Rossmannie, jest w kategorii podkłady. Różnie to wsadzają. W samym Rossmannie niektóre te produkty z tej kategorii pudrów kryjących są w kategorii podkłady, a niektóre są w kategorii właśnie pudry, więc to zależy. I tak, tutaj jaka jest różnica między Miss Sporty a właśnie tym Maybelline Super Stay? Tutaj mamy krycie. Nie ma tutaj takiej wersji, która gdzieś tam krycia mocniejszego nam nie będzie dodawała. Ten produkt jest fajny też do takich poprawek w ciągu dnia. Jeżeli macie tendencję na przykład do ścierania podkładu, bo na przykład, nie wiem, szalikiem sobie ścieracie. Teraz mamy taką pogodę, taką porę roku, że to się może wydarzyć. Możecie, nie wiem, ścierać sobie na WF-ie, ręką, jakkolwiek. Więc to jest fajna opcja, żeby te poprawki robić też w ciągu dnia. Ja bardzo też go właśnie cenię za tą trwałość, za to, jak ładnie nam tutaj utrwala ten makijaż, jak fajnie wygładza. Więc to jest właśnie też jego plus. Dla mnie generalnie te właściwości są bardzo podobne do tego Miss Sporty. Natomiast właśnie to jest kwestia tego, że tutaj mamy podkład w pudrze, więc teoretycznie moglibyśmy też właśnie używać go solo. Daje to nawet radę, aczkolwiek ja takiego efektu nie lubię, bo dla mnie jest to zbyt suche na twarzy. Ja jednak muszę mieć podkład, no i dopiero właśnie taki puder kryjący dodatkowo. I tutaj nawet widać, moim zdaniem, przynajmniej w lusterku, że zobaczcie, tutaj przy Miss Sporty bronzer kremowy, który nałożyłam wcześniej, jest widoczny. Natomiast tutaj on się praktycznie całkowicie schował, no bo ten puder po prostu dodaje krycia. Mamy też w zestawie taką gąbkę i jak podniesiemy puder, to jest też tutaj, moi drodzy, lusterko. Więc właśnie spoko opcja, żeby sobie gdzieś tam wrzucić, zabrać ze sobą, kiedy wiecie, że możecie potrzebować poprawek. Ja bardzo, bardzo właśnie ten produkt lubię. Sam efekt właśnie jest bardzo podobny do tego Miss Sporty.
Tylko że tutaj możemy solo używać ten produkt, no i mamy dużo krycia, więc on się super nadaje do poprawek. Natomiast jeżeli chodzi o to wygładzenie, o utrwalenie, to bardzo podobne to są parametry jak przy Miss Sporty na mojej skórze. Natomiast to też jest puder, który uwielbiam, do którego też wracam. Natomiast rzadziej używam, dlatego że jest droższy i wolę po prostu ten Miss Sporty. Natomiast kiedy chcę dodatkowo jeszcze krycia sobie dołożyć, to też po niego właśnie sięgam. On był chyba w ulubieńcach 2023 roku, jakoś tak, bo ja go testowałam, wydaje mi się, że w 2023, bo on chyba wtedy wyszedł. No w każdym razie, oba te produkty, oba te pudry są super, puszek mi upadł, ale właśnie różnica jest taka, że cena tutaj jest wyższa, ale ten produkt można używać solo, ten produkt ma też krycie. Tutaj być może te odcienie z typowo kolorem może też będą się nadawały do takich poprawek, natomiast nie wiem. Nie sprawdzałam tego, nie używałam właśnie tych z kolorem typowo pudrów, więc nie jestem Wam w stanie tego powiedzieć, jak to będzie wyglądało. Kolejny kosmetyk jest to wypiekany róż od Wibo. Jest to Wibo Hottie. Ja mam odcień 01. Jak dobrze pamiętam, są 4 różne kolory. Tutaj właśnie jest ta jedyneczka i to są świetne wypiekane róże. Jeżeli szukacie czegoś wypiekanego, albo na przykład podobała Wam się ta wiralowa paletka od AA Wings of Color, albo polujecie na przykład na wypiekaną paletę, albo lubicie właśnie wypiekaną paletę od dr Ireny Eris, to moim zdaniem tutaj mamy fajne zamienniki pojedyncze i możecie sobie właśnie kupić róż, bronzer. Rozświetlacze też są, natomiast rozświetlacze uważam, że generalnie można znaleźć lepsze. Ale jeżeli chodzi właśnie o róże, no to są po prostu świetne, bo to one są teraz w promocji. Bardzo ładnie wyglądają. Tutaj akurat ta jedyneczka to jest taki chłodny, chłodny róż. Ja zamawiałam, moi drodzy, ze strony Wibo, więc wybierałam odcień w ciemno. Akurat taki mi się spodobał, patrząc na zdjęcia, które były dostępne na stronie. Natomiast wszystkie właściwie kolory mi się podobały na żywo, jak sobie patrzyłam. Być może bym wzięła coś cieplejszego, no ale postawiłam na ten kolor. Taki Barbie najbardziej wyglądał właśnie w tym typie Barbie róży. Ja jej tak nazywam, takie cukierkowe róże po prostu. Więc to są róże, które będą na pewno bardzo gdzieś tam wydajne, no bo są wypiekane. To te produkty wypiekane charakteryzuje, że one właśnie są dobre, że one są właśnie wydajne. Ja mam tutaj taki, jak widzicie, jasny kolorek. Ten pędzelek jest taki niezbyt zbity, więc on jakoś dużo tego produktu nie nabiera. Więc jak widzicie, w konfiguracji z tym pędzlem to jest taki róż, którym krzywdy sobie raczej przy jasnej cerze nie da się zrobić. No dlatego, że Można sobie, widzicie, delikatnie stopniować ten efekt do mocniejszego. Ja właśnie dzisiaj wzięłam ten pędzel. To jest pędzel w ogóle z Eloy. To jest marka, która się pojawia w Rossmannie przed świętami. Właśnie testowałam te tanie produkty, tanie pędzle i wypadły dobrze. I fajnie mi się tutaj używa właśnie ten pędzelek, więc gdzieś tam do różu też spoko opcja. Właśnie fajnie tutaj mi się go używa, kiedy na przykład chcę się szybko umalować, bo delikatnie mogę sobie dokładać na przykład różyk właśnie nim, bo najczęściej do różu go używam i po prostu fajnie sobie mogę to wszystko dozować, bo gdzieś tam właśnie troszeczkę jest taki mniej zbity. Też bardzo lubię z Ibry pędzel, on jest bardziej zbity i więcej trochę produktu nakłada po prostu. No ale wracając, ten produkt bardzo ładnie wygląda, no bo to jest wypiek. Wypiekane produkty zazwyczaj też ładnie właśnie tak wyglądają, tak gładko. Jeżeli szukacie czegoś jasnego, czegoś do jasnej karnacji, czegoś, czym sobie nie zrobicie krzywdy, to ta jedynka jest fajna. Ale są mocniejsze odcienie, więc też tam można sobie powybierać, także generalnie te produkty wypiekane od Wibo, seria Hoti, można sobie spojrzeć, jeżeli lubicie, jeżeli szukacie czegoś wypiekanego, jakiegoś różu, no to jak najbardziej uważam, że ekstra. Tutaj nałożyłam troszeczkę mniej, tutaj nałożyłam troszeczkę więcej. Przy jednej warstwie bardzo fajny, taki delikatny efekt do jasnej karnacji, także ja polecam, lubię, wracam i sobie z chęcią tego produktu używam. Oczywiście, co to by były za polecajki, gdybym Wam nie przypomniała, że w promce jest kredka od Nam do brwi Pro Brow. No to jest mój totalny ulubieniec, odkrycie roku 2024. Jedna z moich dwóch kredek, które używam w tym momencie. Obie uwielbiam, bo druga to jest Brow Sphere od Stars. Jak ona jest w promocji, to też Wam daję znać. Teraz chyba jej nie ma, tak mi się wydaje, że to jest ta tylko. Trzecia kredka, którą bardzo lubię, to jest AA Wings of Color w różowym opakowaniu. No i czwarta to jest NYX. Natomiast ta trójka pierwsza to jest takie top of the top moje. Czekam, aż się skończy, <laughs> bo już tutaj mechanizm mi się, słuchajcie, popsuł, ale jest totalnie wydajna. No ja też, jak widzicie, mam spoko brwi, bo teraz mam brwi wyczesane tylko na mydełko, więc ja też bardzo dużo jej nie zużywam. Nie wiem, jakby się zachowywała, jak szybko by się kończyła, gdybym musiała na przykład dorysowywać całe brwi albo połowę. Ja tak naprawdę tylko tutaj zewnętrzną część tej brwi sobie dorysowuję, tutaj troszeczkę początki, żeby to wyrównać, no i to jest tak naprawdę tyle. I tutaj ten mechanizm mi się już psuje, to znaczy ciężko tę kredkę już tutaj wydobyć, także ja sobie tutaj <laughs> muszę ją dopychać, a trochę jeszcze jej tutaj jest, więc myślę, że jeszcze z miesiąc albo z dwa na tym opakowaniu pociągnę, dlatego też jeszcze teraz nie kupowałam nowego opakowania, świeżego opakowania. No ale myślę, że też to nastąpi, chociaż może teraz wrócę sobie do tej AA, ale na przykład właśnie jak mam porównanie z tą kredką od AA, to ona się szybko mi kończyła.
Przy takim używaniu to już bym musiała ze 2-3 użyć. A tutaj mam cały czas te. Więc jestem bardzo zadowolona pod względem właśnie tej wydajności, więc gdzieś tam myślę, że to jest fajny wybór, też jest troszeczkę odcieni do wyboru. Ja mam tę jedynkę, Neutral Medium Brown, no i nie jest to jakiś taki bardzo ciepły odcień, nie jest bardzo chłodny, ale też nie jest właśnie ciepły, a na tym mi zależy, no bo jak widzicie, moje brwi są raczej takie chłodne, tak bym je określiła. Kredka ta trzyma mi się cały dzień bez zarzutów, ale też no na przykład nie pocieram brwi. No to nie jest raczej wodoodporna kredka, nie ma tutaj żadnej takiej informacji, więc gdzieś tam jak zależy Wam na wodoodporności, no to może akurat nie ten produkt. Natomiast na deszczu też mi się nie rozmazała. Sama z siebie gdzieś tam po kontakcie z wodą. Ale na przykład przy zmywaniu makijażu to łatwo schodzi, nie ma tutaj problemu. Także ja tutaj ten zewnętrzny kącik tak naprawdę sobie tutaj tylko poprawiam. I trochę tutaj parę machnięć tak naprawdę, żeby to wyrównać, chociaż tamta brew jakoś nie do końca mi wyszła. Ale to tak to jest, jak się gada, to nie zawsze wychodzi. O, tutaj właśnie to miejsce sobie dorysowuję w brwiach. I jest w porządku moim zdaniem. O, i to tak naprawdę tyle. Ale tak jak mówię, bardzo fajna kredka, dobrze mi się sprawdza i przede wszystkim jest wydajna, więc nie trzeba co chwila jej kupować. I genialny kosmetyk do ust, który też jest w ulubieńcach moich 2025 roku, 2024, 25 dopiero zaczęliśmy. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tamtego filmu, to zostawię Wam też tutaj miniaturkę, no i szukajcie linku w opisie, w karcie też powinien być. Natomiast zawsze w opisie to robię dokładnie, czasami w kartę wrzucam po prostu jakieś inne filmy, o których jeszcze nie mówiłam, bo te, o których mówiłam, wrzucam Wam po prostu w przypięty film, w przypięty komentarz. Tam zawsze macie takie rozbudowane właśnie informacje dotyczące tego, co w filmie jest. I no to jest właśnie NYX Fat Oil Slick Click. I ja mam różne kolory. Mam przezroczysty z drobinkami, bardzo lubię takie różowiutki. Gdzieś tutaj posiałam je teraz, te dwa odcienie, ale znalazłam tutaj pod ręką <laughs> właśnie ten kolor. A ten kolor to jest trójka, No Filter Needed. Też bardzo przyjemny, tutaj troszeczkę taki powiedzmy ciemniejszy. I o, nie używałam go? Czy ja mam dwa te produkty? Ciekawa sprawa. Czekajcie, ja sprawdzę, bo wydaje mi się, że ten odcień gdzieś mam otwarty. No i znalazłam. Mam tu otwarty właśnie No Filter Needed i znalazłam jeszcze dwa inne kolory. Nie widzę tego przezroczystego, ale to nic. Tutaj mam właśnie ten odcień No Filter Needed. Tutaj mam właśnie jeden otwarty, który już używam, a ten jest nieotwierany, znaczy otworzony, ale nie używany, o. No bo otworzyłam go przed chwilą. <laughs> Także tutaj mamy trójkę. Tutaj mam czwórkę Going Viral. O.
Proszę bardzo, ciemniejszy jeszcze. I tutaj jeden z moich ulubionych, takich jasnych kolorków, to jest numer 2 Cloud. No i też jedynkę lubię właśnie, która jest przezroczysta z drobineczkami. O, proszę bardzo. Czyli mamy tutaj dwójkę, czwórkę i trójkę. No bardzo fajne produkty, przede wszystkim takie właśnie przyjemne na ustach, także może ten najjaśniejszy jednak sobie nałożę. No bo to jest taki balsamik do ust z kolorem, z drobiną, w zależności od odcienia. Więc i pielęgnuje nam te usta i daje kolor. A możemy sobie go nałożyć tak po prostu, bez, wiecie, nawet lusterka, no bo to są takie półprzezroczyste jednak odcienie. To nie są takie kolory z full pigmentem, więc to też się chwali, no w zależności od tego, co potrzebujemy, wiadomo. W każdym razie ja bardzo lubię je za to, że są bardzo komfortowe, te pomadeczki. Minusem może być to opakowanie, znaczy fajnie, że to się klika, nie? Ale jak wyklikacie za dużo, no to tego nie schowacie. Więc dwa kliki, trzy maksymalnie i nakładamy na usta, lepiej doklikać sobie, niż wyklikać za dużo. Chociaż tutaj to opakowanie też nie jest takie, że jak wyklikacie trochę za dużo, no to tutaj się Wam to wszystko spłaszczy. No nie, chyba żebyście wyklikali pół produktu, no to wtedy <laughs> byłby myślę, że problem. Natomiast jak wyklikacie trochę za dużo, no to spokojnie sobie normalnie tę zatyczkę nałożycie. Więc gdzieś tam bardzo, bardzo lubię. Mam nadzieję, że też szafa NYXa będzie się powiększała. Widzę dużo nowości, że będzie w tym roku od NYXa, także na pewno będę chciała testować. Dajcie znać oczywiście, czy Was interesuje ta marka. Mnie osobiście interesuje. Mam kilka fajnych produktów od NYXa, ale jeszcze sporo mi zostało do sprawdzenia, <laughs> do potestowania od nich. No a te kosmetyki bardzo, bardzo lubię. I to już wszystko w tym odcinku. Jestem ciekawa, czy znacie te kosmetyki. Ja już mam tutaj takie sprawdzone hity, więc wałkuję, wałkuję, wałkuję temat ich w wielu, wielu odcinkach, ale wiem, że też Wy zapominacie, też oglądacie kilka różnych kanałów, więc nie zawsze zapominacie. Także wiem, że takie powtarzanie tych hitów to jest dobry pomysł po prostu, żeby co jakiś czas Wam przypomnieć to, co się sprawdza. No i też to jest też taka informacja, że rzeczywiście nadal dany kosmetyk mi się sprawdza, nic się nowego na przykład nie pojawiło lepszego, także powtarzam, powtarzam i pokazuję Wam to, co mi się sprawdza, co używam, co lubię po prostu używać na dłuższą metę, co jest właśnie nie tyle fajne, co genialne, na tyle, żeby właśnie przy takiej ilości testowanych kosmetyków u mnie zostało. Także na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo. Pa!